Siema byczki, słuchajcie, masakra. Kolejny ra raz zostałem wydymany przez firmę Wizzair. Kiedyś, wracając z konferencji, odwołali mi lot mm, w ostatnim momencie, przez co musiałem spędzić noc w Krakowie i dopiero wylecieć na, na następnym, w następnym dniu. E, Jeszcze dodatkowo z innego miasta, czyli z Warszawy. Dzisiaj miałem lecieć do Warszawy i co? Oczywiście lot odwołany. Także masakra. <clears throat> Miałem się pojawić e, w ważnej sprawie e, w Warszawie. Nie pojawię się. Mm, Mało tego, wciąż czekam na e, pieniążki za tamten odwołany lot. Mm, Minął już prawie rok czasu, pieniędzy dalej nie ma. E, Miało być odszkodowanie e, wypłacone za ten nieodbyty lot. Dalej nie ma tych pieniążków. Mm, Także jestem strasznie zawiedziony e, tą firmą Wizzair. I co? Wizzair w strachu. Wow. Pozdro byczki. Elo.